Niezwykły wyczyn bramkarza w Ekstraklasie. Obronił trzy rzuty karne w ciągu tygodnia. Filip Majchrowicz to bramkarz Górnika Zabrze. Przed meczem z Lechią Majchrowicz nie obronił żadnego rzutu karnego w Ekstraklasie, a miał na to 6 szans. W Gdańsku udało mu się fantastycznie obronić rzut karny Kamilo Meny, a tydzień później Górnik zmierzył się z Motorem. Gospodarze zdominowali Lublinian, w 64. minucie wynik na 4-0 ustalił Ousmane Sow. W 79. minucie Kryspin Szczęśniak sfaulował we własnym polu karnym. Do jedenastki podszedł Piotr Ceglarz, ale jego strzał obronił Majchrowicz. Okazało się, że za wcześnie w szesnastkę wbiegł Rafał Janicki, więc Ceglarz uderzył jeszcze raz i znowu świetnie obronił Majchrowicz. Tym samym jego skuteczność przy karnych to 33%, co stanowi najlepszy wynik w XXI wieku, ex aequo z Matuszem Putnockim. Co o tym sądzisz? Daj znać w komentarzu.